Kolejny dzień naszego matematycznego maratonu, dzisiaj działania na potęgach. Ja biorę się za zadanie pierwsze i jeszcze przypomnę, że o dziewiątej masz egzamin, a o dziewiętnastej dzień przed możesz się zapisać na ostateczną powtórkę. Powtórzymy wszystkie najważniejsze rzeczy przed polskim, matematyką i angielskim, czyli trzy takie powtórki, link w opisie. Zadanie szóste jest dosyć proste. Mamy wyrażenia. Mamy dwa do potęgi trzeciej razy trzy do potęgi drugiej. I teraz mamy powiedzieć, ile to jest. trzydzieści sześć, siedemdziesiąt dwa. Szczerze, bez żadnych tutaj zależności, nawet jakby tu chyba i tak się nie da, ale dwa do trzeciej, po prostu dwa razy dwa razy dwa będzie to osiem, czyli dwa do trzeciej osiem. I teraz trzy do potęgi drugiej będzie to po prostu dziewięć i będzie to siedemdziesiąt dwa. Tak, takie zadanie było na egzaminie, czyli no B. Dalej, wartość wyrażenia pięć do trzeciej minus pięć do drugiej. No naprawdę, czy znowu musimy się bawić w jakieś zależności? Po pierwsze, tu nie ma żadnych, a po drugie pięć do trzeciej, pięć razy pięć dwadzieścia pięć, razy pięć sto dwadzieścia pięć, czyli sto dwadzieścia pięć i minus pięć do kwadratu, czyli inaczej dwadzieścia pięć i będzie to sto. No, no chyba musisz mi przyznać, że to nie było wybitne zadanie, no ale tak, też takie na rozgrzewkę na razie, bez żadnych zależności. Teraz bierzemy zadanie drugie. No i tu już, oj, tu już się zaczynają trochę schody. Przypomnijmy sobie trochę tutaj własności. Między innymi, ja może tak zacznę, że jak mamy chociażby no dwa do potęgi drugiej i jeszcze do potęgi czwartej, to jak mamy potęgę potęgi, to wystarczy, że to przemnożymy przez siebie, w sensie te potęgi. dwa do potęgi dwa razy cztery, czyli będzie to inaczej dwa do potęgi ósmej. Ok, mamy to zrobione, ale wiem, że nie takie jest zadanie, ale muszę tutaj przypomnieć kilka rzeczy i może następne przypomnę już tak na bieżąco, jak będziemy lecieć z tym pierwszym podpunktem. No i tak, wartość wyrażenia dwanaście do dwanaście razy siedem do potęgi trzynastej jest większa od wartości wyrażenia trzynaście razy siedem do potęgi dwunastej. A, czyli mamy porównać dwanaście razy siedem do trzynastej. Czy to jest większe niż trzynaście razy siedem do dwunastej? No to różnica jest taka, no, że tu jest o jedno, o jedno więcej, o jeden więcej, a tutaj z kolei w potędze jest jedno więcej względem tego. Jak to porównać? Najlepiej by było, gdy potęgi byłyby identyczne. I da się to zrobić, bo wtedy możemy, możemy z tej siedem do trzynastej wyskubać. Możemy skubnąć, że to będzie inaczej dwanaście razy siedem razy siedem do dwunastej. Skąd to się wzięło? Bo jak tutaj weźmy tylko ten obszar, to będzie nasz obszar roboczy. siedem, takie zwykłe siedem, każda inna liczba bez żadnej potęgi tak naprawdę ma potęgę jeden. I jak tutaj jest mnożenie, jak działa, jakie są działania na potęgach, jeżeli mamy wspólną podstawę i mamy mnożenie, to dodajemy te potęgi. I dlatego ja zapisałem, że to na zielono całe jest równe temu, bo z powrotem jak to przemielimy, no to odzyskamy siedem do potęgi trzynastej.
Dobra, mamy na razie tak. To wymażę, to wymażę, to wymażę. I tutaj mamy trzynaście razy siedem do dwunastej. Na razie przepisałem. Nadal ciężko, żeby to porównać, dlatego wymażmy tą jedynkę, bo ona była tylko na poczet tłumaczenia. siedem razy dwanaście możemy już bez problemu wyliczyć. To będzie siedemdziesiąt i czternaście, osiemdziesiąt cztery razy siedem do dwunastej. A tutaj mamy trzynaście do trzynaście razy siedem do dwunastej. No i w sumie to zobaczmy. siedem do dwunastej jest tu, siedem do dwunastej jest tu. No to teraz to, która liczba będzie większa, to będzie nam determinowała ta liczba i ta liczba. Która jest większa? osiemdziesiąt cztery czy trzynaście? No myślę, że już wiemy. I teraz odpowiedzmy wartość wyrażenia taka, dobra, siedem razy trzy do trzynastej, to inaczej będzie to osiemdziesiąt cztery razy siedem do dwunastej jest większa od wartości, no takiej, no, do, no tej po prostu. Czy jest tak naprawdę? No tak, bo tu jest osiemdziesiąt cztery, a tu jest trzynaście, czyli tu będzie prawda. I mamy jeszcze drugą część. Liczba, chwila, z tym może bym wyjechał. Zrobimy tak, to pójdzie do góry. I lecimy drugą część. Liczba trzy do pięćdziesiątej jest większa od liczby sześć do dwudziestej piątej. Hmm. No to liczby możemy porównać z potęgami tylko wtedy, no, albo podstawą, czyli albo tą tutaj trójką i szóstką, no już widać, że tu na razie nie pasuje, albo potęgą pięćdziesiąt i dwadzieścia pięć, no to tu też nie pasuje. Chodzi o to, że liczbę możemy porównać, gdy albo potęgi są identyczne, albo podstawy są identyczne. Tutaj aż się prosi, bo dosyć łatwo jest zejść z trzy do pięćdziesiątej, aby tu była potęga dwudziesta piąta. Jak to zrobić? No bo już, po, już postanowiłem, sprowadzimy to do wspólnej potęgi. Jak mamy trzy do pięćdziesiątej, nie? To inaczej możemy zapisać, że jest to, uwaga, trzy do potęgi drugiej, nawias i do dwudziestej piątej. Skąd to się wzięło? Wiem, że trochę szybko, ale zobacz. Jak zrobimy znowu potęgę potęgi, że zrobimy dwa razy dwadzieścia pięć, to z powrotem odzyskamy to. Ok? Czyli już mi się wydaje, że to akurat widzisz. Co możemy dalej z tym zrobić? No trzy do drugiej już możemy zapisać inaczej, że to będzie dziewięć do potęgi dwudziestej piątej. Czyli zobacz, udało nam się z tego zrobić to. I już mamy dosyć duży progres, bo teraz łatwo możemy porównać to sześć do dwudziestej piątej. No bo zobaczmy. Albo chwila, zrobię tak. To i to. To która jest większa? No liczba dziewięć do potęgi dwudziestej piątej jest większa. Już czerwonym kolorem zaznaczyłem, że to mam tutaj. Czyli czy jest większa? No tak, jest większa, bo to po prostu widać, ale no chociaż takie tłumaczenie nie przejdzie. Tutaj mamy dziewiątkę, tu mamy szóstkę. Wiadomo, że dziewiątka jest większa, czyli całe to wyrażenie będzie też większe. Kolejne zadanie.
Jeszcze raz przypomnę, że odbędzie się powtórka dzień przed Twoim egzaminem. Jak coś, linki w opisie, zapisy cały czas trwają. Zadanie dziewiąte. Mamy coś takiego. Uuu, uuu, ja to pamiętam to zadanie. Pamiętam to zadanie, tutaj jest oj, niebywała podpucha. Bo teraz tak. Dane jest wyrażenie dwa do siódmej razy dwa do siódmej dzielone przez dwa do siódmej dodać dwa do siódmej. Jak z tego wybrnąć? W ogóle, czy wartość tego wyrażenia jest liczbą podzielną przez osiem? To już w ogóle kosmos. To się wydaje dziwne, a jeszcze przez osiem. No to tak, spróbujmy to wyliczyć. Mamy dwa do potęgi siódmej razy dwa do potęgi siódmej dzielone przez dwa do siódmej dodać dwa do siódmej. To jesteśmy w stanie dosyć łatwo zapisać. Możemy zapisać, że to będzie albo cztery do siódmej, albo dwa do czternastej. Bo tak się składa, że tutaj mamy i równe podstawy, i równe potęgi, także tutaj pełna dowolność. Ja może sobie strzelę akurat, że zróbmy z tego, niech będzie taka sama podstawa, że to będzie dwa do potęgi siódmej dodać siedem. No bo jeszcze raz, jak mamy mnożenie, mamy takie same podstawy, to możemy sobie dodać te potęgi. Dzielimy przez U, no i właśnie, dlatego taka była moja reakcja, bo nie ma żadnego wzoru na dodawanie mm, liczb z potęgami. Nie ma takiego wzoru, ale to zadanie jest akurat wyjątkowe. Nigdy wcześniej takiego nie było, ale no może się pojawić, że to jest inaczej dwa razy dwa do siódmej. Skąd się to wzięło? Biorę jeden składnik, dwa do potęgi siódmej, no i są takie dwa. To wystarczy, że wezmę ten jeden, pomnożę razy dwa i mam to samo wyrażenie, co tutaj. Ok? Czyli teraz tak. Do góry będziemy mieli dwa do potęgi czternastej, na dole będzie, tu jest tak naprawdę dwa do potęgi pierwszej. Mamy takie same podstawy, mamy mnożenie, czyli możemy dodać te potęgi. Będzie to dwa do potęgi ósmej. Trochę miejsce zorganizuję. I będzie to inaczej. dwa do potęgi czternastej podzielone, kreska ułamkowa zastępuje znak dzielenia, dwa do potęgi ósmej, czyli będzie to inaczej dwa do potęgi czternastej. Mamy dzielenie, takie same podstawy, czyli to odejmujemy, minus osiem i to będzie inaczej dwa do potęgi, do potęgi szóstej. Mamy dwa do potęgi szóstej i mamy teraz... Mm, czy wartość wyrażenia jest liczbą podzielną przez osiem? No to w sumie wystarczy to tylko albo to wymnożyć, że to będzie dwa razy dwa razy dwa razy dwa razy dwa i razy dwa. Można jeszcze się kapnąć, że to jest po prostu sześćdziesiąt cztery, jak ktoś nie wie, ale no po, załóżmy, że nie wiemy, ale sprawdźmy, czy wartość wyrażenia jest podzielna przez osiem. No to No to musimy pokombinować. Jestem pewien, że jak sobie nawet rozpiszesz te dwa razy dwa razy dwa i tak dalej, no to stwierdzisz, że tak, da się podzielić. Bo da się. Teraz sprawdzamy. Każdy z wykładników jest liczbą nieparzystą. Nie ma to kompletnie znaczenia, nie ma to sensu. Wykładnik potęgi dwa do potęgi szóstej nie jest podzielny przez osiem. Odpowiedź B nam pasuje do odpowiedzi nie, czyli musimy ją olać. Wartość tego wyrażenia można zapisać w postaci osiem razy dwa do potęgi trzeciej. Tak już myślimy o, o, a może, a może. No i zaczynamy, zaczynamy kombinować. To wiemy, że na pewno się podzieli, bo można to rozpisać i tak dalej. Ale tak, dwa do potęgi szóstej inaczej można przedstawić jako, no skorzystajmy może z tego, to jest osiem razy dwa do potęgi trzeciej, no to w sumie osiem to jest inaczej dwa do potęgi trzeciej i razy dwa do potęgi trzeciej. No i patrzymy, ej, no faktycznie można tak to zapisać, bo z tego dwa do potęgi trzeciej to jest osiem razy dwa do potęgi trzeciej. No czyli można to podzielić, bo jeżeli jakaś liczba powstała na wskutek pomnożenia na jakieś tam liczby przez osiem, to na pewno tą liczbę znowu można przez osiem podzielić. Czyli tak, bo C. Idziemy dalej. Idziemy dalej, zadanie takie. Ostatni raz przypo- Oj, dobra, już za dużo reklam. Nie, już nie, nic, nic, nic nie przypominam. Zadanie piętnaste. Zapisano sumę szesnastu jednakowych składników. Dobra. szesnaście składników po dwójce i wartość tej sumy jest równa. Skoro mamy szesnaście składników i takim składnikiem jednym jest dwa, to aż się prosi, żeby zapisać, że dwa razy szesnaście to jest równe trzydzieści dwa. I teraz chodzi o to, aby trzydzieści dwa upakować jako jak, jakąś potęgę. Możemy sobie liczyć, że to będzie dwa razy dwa razy dwa razy dwa, czyli to będzie cztery, osiem, szesnaście. Aha, czyli to za mało, bo to jest szesnaście. Ale dwa do piątej, czyli jeszcze raz razy dwa, no i to będzie trzydzieści dwa. Sposobów jest pew-, pewnie kilka, no akurat przedstawiłem chyba ten najprostszy. Także no tyle. I lecimy już ostatnie zadanie. To już takie zadanie mutant. Wskazówka, zapisz wyrażenie w postaci potęg liczb dwa i trzy. Już widzę, że tu nie będzie łatwo. Mamy co? trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, osiem. No i chcą, żeby zapisać w, w postaci potęg. No dobra, trzydziestka szóstka to nawet w postaci potęgi tak ciężko ją zapisać. No chyba że sześć. Na razie zostawmy to. Jak nie wiemy, no to nie wiemy. Przepisujemy. trzydzieści sześć do potęgi szóstej. Pewnie zaraz się trochę kart odsłoni. Teraz dwadzieścia siedem można zapisać jako potęgę trójki, bo to będzie inaczej trzy razy trzy razy trzy. trzy razy trzy dziewięć razy trzy dwadzieścia siedem, czyli będzie to inaczej trzy do potęgi trzeciej.
I jeszcze pamiętamy o tej potędze piątej. Teraz mnożymy razy osiem do potęgi piątej. Ósemkę też spokojnie władujemy jako dwójkę do jakiejś potęgi. A jakiej? osiem to inaczej dwa do potęgi trzeciej. I jeszcze do potęgi piątej. No i mamy. To będzie dalej trzydzieści sześć, nadal nie wiemy, co z tym zrobić. Tutaj będzie trzy do potęgi pięć razy trzy. No, trzy razy pięć, czyli inaczej trzy do piętnastej razy dwa do potęgi trzy razy pięć, czyli też piętnaście. Dobra. I teraz co? Mamy takie same potęgi, to też się aż prosi, żeby zadziałać na podstawach. Taki wzór, że jeżeli macie takie same potęgi, to możecie zadziałać na podstawach, czyli to będzie po prostu trzy razy dwa pod wspólnym nawiasem i wszystko do potęgi piętnastej. Tutaj mamy trzydzieści sześć do potęgi szóstej. Dalej, no to musimy przepisać trzydzieści sześć do szóstej, a tutaj będzie inaczej sześć do potęgi piętnastej. I w sumie faktycznie, teraz widzę, że można to spokojnie zapisać jako sześć do potęgi drugiej i jeszcze do szóstej. Zapiszę tutaj sześć do potęgi drugiej jako nasze trzydzieści sześć i jeszcze do potęgi szóstej. I dzielimy to jeszcze raz przez sześć do potęgi piętnastej. Czyli będzie to inaczej sześć do potęgi dwa razy sześć. Oj, trochę się już tutaj robi trudno. dwa razy sześć to będzie inaczej dwanaście, a tutaj sześć do potęgi piętnaście. Dobra, i teraz no nie mogę korzystać z tego licealnego sposobu, ale z takim czymś musimy się, mm, musimy sobie poradzić następująco, że to będzie sześć do dwunastej, a tutaj będzie też sześć do dwunastej, ale jeszcze razy sześć do potęgi trzeciej, bo uwaga, to jest nadal to samo. Tutaj to jest ta sama liczba, no bo jak mamy wspólne podstawy, no to możemy dodać potęgi, możemy też je rozbić i wtedy to się skróci, bo tutaj mamy takie same liczby i będzie to jeden przez sześć do potęgi trzeciej, czyli inaczej jeden do potęgi sześć razy sześć, trzydzieści sześć razy sześć, dwieście dwanaście. Oj, sorry, ale bym palnął dwieście szesnaście. No i to jest gotowe zadanie. Jeżeli czujesz, że jeszcze nie ogarniasz potęg, po lewej stronie masz całą powtórkę o potęgach, a po prawej stronie kolejną część maratonu. Także dzięki, na razie, cześć.